Dotarliśmy do kraju, który fascynował nas od dawna. W Wietnamie spędzimy miesiąc. Nie zabraknie pięknych widoków, dobrego jedzenia i niestety mniejszych i większych problemów. Zaczynamy od wyspy Phu Quoc, która nazywana jest wietnamskim rajem. Jak będzie w rzeczywistości?
Doskonale zdawaliśmy sobie z tego sprawę przed przybyciem na wyspę. A wiadomo, że za darmo to bardzo uczciwa cena i aż żal nie skorzystać.
Zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was, proszę Państwa, po raz pierwszy z Wietnamu. Przed nami przejście graniczne. Za chwilę mamy nadzieję, że uda nam się załatwić wszystkie formalności w bardzo krótkim czasie i będziemy mogli ruszyć dalej. No to jesteśmy już po drugiej stronie granicy, mamy pieczątkę wjazdową, nie było żadnych problemów, do drona też się nikt nie przyczepił. Idziemy teraz tutaj do kawiarni i za jakiś czas autobus zabierze nas dalej. Odebraliśmy już nasze bilety na prom, który zabierze nas na wyspę Phu Quoc i właśnie tam rozpoczniemy naszą podróż po Wietnamie. To już chyba nasza łódka czeka, ale odpływa ona za pół godzinki i kilka minut. Więc mamy trochę czasu wolnego. Wsiadamy już na pokład łódki. Ja gdzieś byłem na mieście coś znaleźć, ale nic nie było, a Milena tutaj już zestresowana na mnie czeka. Udało nam się już dopłynąć na wyspę i tutaj mamy już zarezerwowanego kierowcę. Dogadaliśmy się przez WhatsAppa i gdzieś powinien na nas czekać. O, chyba to już jest. Dobra. Udało nam się też po drodze znaleźć bardzo fajną promocję na dość dobry hotel za sześćdziesiąt złotych dziennie, gdzie cena taka początkowa była, nie wiem, kilkaset złotych za noc, a my będziemy mieli to tak naprawdę za parę groszy. Dojedziemy na spokojnie do hotelu, to później wam pokażę, bo jest tutaj straszny młyn, wszyscy trąbią, wszyscy gdzieś się spieszą. No my troszeczkę też się spieszymy, bo szkoda dnia. A tu, proszę państwa, taksówkarze łapią klientów. O, jest nasza taksóweczka, żółta. Żółta jak co?
<laughs> Banan.
Dotarliśmy już do naszego hotelu. Na najbliższe co najmniej trzy dni zatrzymamy się w Flamingo Village. Chociaż podejrzewam, że możemy tutaj zostać dłużej. Jest taka szansa i jest to bardzo prawdopodobne, bo wyspa zrobiła na, na nas dobre pierwsze wrażenie. Zanim pokażę Wam nasz hotel, lecę szybko na basen, bo jest naprawdę mega. Na zdjęciach już to wyglądało świetnie, no ale w rzeczywistości chyba jeszcze lepiej. Nie no, naprawdę super. Zobaczcie to. Nasz pokój znajduje się w takiej alejce. Tu są jakieś takie, nie wiem, domeczki może, czy takie pokoje. I my mamy tutaj jeszcze chwilę. Jeszcze chwila. O, i tutaj taki mamy pokój. Łóżeczko. Tam jest łazienka. Ładna łazienka?
Bardzo luksusowo się zrobiło.
O, jaki kibel. Jaki królewski. Na Phu Quoc, proszę Państwa, w centrum wyspy znajduje się lotnisko, a z jednej z plaż można zobaczyć lądowanie samolotów. Jesteśmy kawałek dalej, ale podejrzewam, że przelatują w bardzo bliskiej odległości nad opalającymi się turystami. Na Phu Quoc, proszę Państwa, jest niestety bardzo ciężko trafić na ładną i zadbaną plażę dostępną dla każdego. No niestety większość z tych najpiękniejszych skrawków wybrzeża została zagarnięta przez hotele i różnego rodzaju resorty. Udało mi się znaleźć jakąś plażę na Google Maps, dojechałem na miejsce. Widzę, że też są tam zaparkowane jakieś skuterki. No i tutaj mam do wyboru dwie drogi, idę w prawo. Bo coś mi się wydaje, że to tutaj będzie na plaży. Doskonale zdawaliśmy sobie z tego sprawę przed przybyciem na wyspę. No ale jak jesteśmy już tutaj na miejscu, mamy wypożyczony skuterek, no to warto wybrać się w kilka punktów i zobaczyć, przekonać się na własne oczy, jak to naprawdę tutaj wygląda. Jakieś tam palmy są, a to zawsze dobry znak, bo palmy są zawsze przy plaży. Coś tam się w tych krzakach rusza. Nie wiem co to, ale uciekam. Słychać już szum morza, więc chyba jestem w dobrym miejscu i będę mógł wejść na plażę. I to chyba ładną, bo z tego co widziałem na zdjęciach, to wyglądała całkiem ładnie. Jeśli chodzi o plażę, to tak, piasek jest, duże fale są, palmy też są, ale oczywiście nie jest to nic nadzwyczajnego, ale jak ktoś chciałby spędzić trochę czasu na plaży i niekoniecznie zatrzymywać się w dużych kurortach, resortach czy hotelach, no to można tutaj wpaść. A korzystając z okazji, chciałbym troszkę opowiedzieć Wam o wyspie, którą będziemy zwiedzać przez kolejne pięć dni, w zasadzie przez kolejne cztery dni, bo jeden dzień już za nami.
Zacznijmy może od położenia geograficznego. Phu Quoc to wietnamska wyspa znajdująca się w Zatoce Tajlandzkiej, tuż przy granicy wietnamsko-kambodżańskiej. Zresztą z tego, co się dobrze orientuję, to obydwa te kraje dość mocno przez jakiś czas walczyły o wpływy na wyspie, ale nie znam dokładnie tej historii, żeby powiedzieć wam coś więcej na ten temat.
Powierzchnia Phu Quoc wynosi pięćset siedemdziesiąt cztery kilometry kwadratowe. Jest to troszkę więcej niż powierzchnia Warszawy. Ciekawe, czy mamy tutaj kogoś ze stolicy. Jest to oczywiście największa wyspa Wietnamu. Liczba ludności to niecałe dwieście tysięcy, nie licząc oczywiście turystów. Główne gałęzie lokalnego przemysłu to rybołówstwo, rolnictwo i szybko rozwijający się sektor turystyczny.
Jadąc tak zupełnie bez planu wzdłuż wybrzeża wyspy, udało mi się dotrzeć do Quakan. Znajduje się tutaj całkiem fajna plaża. Jest też lokalny market, który przed chwilą mijałem, to za chwilę jeszcze tam wrócę na spokojnie. Ale to, co najbardziej mnie zaciekawiło, to zabudowania znajdujące się wzdłuż rzeki. Polatałem sobie tam dronem, fajnie to wygląda. A tu chyba jakieś dzieciaki mnie wołają, bo słychać halo, halo. Zobaczyły kamerę i lecą z latawcem. Jest też tutaj kilka takich domków, które są idealnym przykładem, dlaczego niektóre z nich budowane są na podwyższeniu. Domyślam się, że wieczorami, gdy fale są dość intensywne, to woda przepływa przez plażę i podpływa do tych domków, troszeczkę je zalewając. Mamy tutaj stoisko ze świeżymi owocami, więc to idealna okazja, żeby kupić coś, coś dobrego. Ja tutaj połowę rzeczy to nawet nie wiem, co to jest. Tutaj są na pewno pomarańcze, chyba mandarynki. To nie wiem, obstawiam, że może jakieś ziemniaki. Tam chyba jest arbuz, tamarynd. A to nie wiem. Jest mango, takie żółte, to słodziutkie. Takie zielone będzie bardziej kwaśne. Smoczy owoc, mega. Bardzo nam to smakuje. A dalej, dalej jabłka i dużo innych rzeczy. Za całą taką dużą siatkę owoców zapłaciłem dwanaście złotych, więc chyba tragedii nie ma. Lecę zobaczyć, co tam jeszcze dalej jest ciekawego. A tutaj mamy kolejne stoisko ze świeżymi owocami. A tutaj mięsko. A tutaj jeszcze więcej owoców może. W okolicach naszego hotelu też mamy nocny market, ale z tego, co czytałem opinie innych ludzi na Google Maps, jest to miejscówka bardzo mocno turystyczna. Tutaj praktycznie mam pewność, że nie jest to przystosowane do turystów, bo raz, że ich tutaj nie ma, dwa, że nigdzie nawet nie ma w ogóle podanych cen. Nikt nie mówi po angielsku. Także w ogóle cieszę się, że udało mi się tutaj dojechać, bo wyjeżdżałem z domu, nie miałem żadnego jakiegoś tam planu, gdzie pojadę, dotarłem do fajnego miejsca, a nawet nie mam dostępu do internetu, żeby zobaczyć, co to jest za miejscówka. Ale jak znajdę nazwę, to napiszę gdzieś tutaj na dole i jak ktoś kiedyś będzie na wyspie, to uważam, że zdecydowanie warto tutaj przyjechać.
Witam Was ponownie z wietnamskiej wyspy Phu Quoc. Dzisiaj mieliśmy zwiedzać północną część wyspy, ale w drodze zatrzymaliśmy się przy miejscu, które nazywa się Grand World. Przejeżdżaliśmy sobie i patrzymy coś ciekawego, jakieś kolorowe budyneczki, jakieś wieże. No i dobra, zajedziemy, zobaczymy. Jeszcze okazało się, że atrakcja jest bezpłatna, a wiadomo, że za darmo to bardzo uczciwa cena i aż żal nie skorzystać. Zostawiliśmy skuterek na parkingu i wyruszyliśmy na spacer po ulicach tego jakże kolorowego miasta. I wiecie co? Tutaj praktycznie nikogo nie ma. Jest tutaj może na tej uliczce trochę ludzi, ale generalnie można by się było spodziewać, że w tego typu miejscach będą tłumy. Bo wydaje mi się, że ktoś budując to inspirował się, nie wiem, jakimś Legolandem, Disneylandem, czy tego typu miejscami, które raczej pękają w szwach. Polatałem tutaj trochę dronem i faktycznie wygląda to mega, także być może kiedyś będzie to taką atrakcją wymienianą na równi z tymi, o których mówiłem wcześniej. No ale na ten moment nikogo tutaj nie ma. Sklepy świecą pustkami, homestaye i pensjonaty również świecą pustkami, bo nikogo tutaj nie ma. A wracając do Great World, Great, Great World, czyli Wielki Świat, coś wydaje mi się, że ktoś bardzo mocno inspirował się jakimiś takimi znanymi miejscami z całego świata, bo są tutaj kolorowe budynki, jakieś wieże. Tutaj jest akurat, co tu jest? Teddy Bear Muzeum, czyli muzeum misia takiego, takiej pluszanki. No trochę tutaj rzeczy ciekawych jest, fajne zdjęcia można porobić. No i myślę, że warto tutaj wpaść, jak będąc na wyspie Phu Quoc. A do tego wszędzie z głośników leci muzyka niczym z Parku Jurajskiego, dodająca wyjątkowego klimatu temu miejscu. Jak tam, Milena, wrażenia z pobytu w Wenecji?
W Wenecji fajnie, fajnie, bardzo fajnie. To taki mały Disneyland chyba. E, zamówiliśmy sobie świeże, świeżo wyciskane soczki i jesteśmy jedynymi gośćmi w tej <laughs> restauracji. Tutaj nikogo nie ma, ale soczek dobry.
Bardzo szybko przenosimy się do portowego miasteczka Gandau, gdzie lokalni mieszkańcy zajmują się rybołówstwem, a oznacza to, że w tutejszych restauracjach można spróbować świeżych owoców morza i ryb. I to też za chwilę zrobimy, ale najpierw wybieramy się na krótki spacer po plaży. No i niestety znowu mi się rozkleiły laczki i znowu będzie je trzeba jakoś zreperować.
Na obiad wybierzemy się do restauracji Lang Chai, bo serwują tutaj owoce morza, ceny są też całkiem spoko, opinie na Google Maps też w porządku, także zobaczymy, co tam mają ciekawego w menu.
Wpadliśmy do jednej z portowych restauracji i zamówiliśmy sobie zupę z owoców morza. Ja mam miks owoców morza, Milena ma krewetki. I zobaczcie, taka troszeczkę mała taka porcyjka, ale spróbowałem i jest całkiem spoko.
Pokaż, jakie to gluty są.
I to są takie, Milena mówi, że to są takie gluty. A twoje jak smakuje tobie?
Dobre, ale gluty, konsystencja mnie denerwuje, ale ogólnie jest smaczne.
Dotarliśmy na kolejną plażę na wyspie. Nazywa się ona Starfish, a dlatego, że są tutaj w wodzie rozgwiazdy i jest to jedno z takich najlepszych miejsc, w których można je tutaj spotkać. A tutaj można je zobaczyć troszeczkę z bliska, nie będziemy dotykać, ale na kamerce mogę pokazać. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, tam jest piąta i tutaj jeszcze jest kawałek dalej na takim pomoście jest kilka restauracji. Idziemy, zobaczymy menu. Może za coś przekąsimy, czy nie?
No pochwal się, co tam sobie zamówiłaś.
Ja zamówiłam sobie jakąś zupę. Yy, ogólnie jest spoko, ale jest słodka. Ja mam wrażenie, że oni do wszystkiego dodają cukier, nawet do zupy. O, tam pan za mną smarka właśnie.
<laughs> Ale ważne, że umył ręce. A ja mam, proszę Państwa, ryż z owocami morza. Tutaj są duże kawałki krewetek, są też ośmiorniczki. Wygląda spoko. No to smacznego.
Smacznego.
To tak, my powoli będziemy się stąd zawijać. Plaża bardzo fajna, fajna, ale troszeczkę szkoda, że, że jednak ludzie wyciągają te rozgwiazdy z wody, a z tego, co się orientujemy, to jest to dla nich bardzo złe. I nie powinno się tak robić. Podobno one nawet umierają. No, a ludzie sobie po prostu je wyciągają, bo fajne zdjęcia można zrobić.
Dzisiejszy dzień kończymy na basenie. Akurat trafił nam się taki fajny hotel, e, dlatego korzystamy. Oho. Ciepła?
Ciepło. Ale słona.
Jak to?
Nie, chlorowana.
<laughs>
To wszystko na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, to zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robisz. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.